Naszym gościem po meczu Broni Radom z Polonią jest kierownik drużyny Czarnych Koszul Jacek Kosmalski. Jacek, jak to się stało, że w ogóle wróciłeś do Polonii? Kibice się zastanawiają.
Jak wróciłem? Dostałem taką propozycję, żeby być w zespole i z miłą chęcią się na to przystałem i się zgodziłem.
Ty odszedłeś z Polonii pół roku temu, po tej rundzie jesiennej w czwartej lidze. Co się twoim zdaniem tutaj zmieniło w klubie od tamtego czasu?
No co się zmieniło? Jesteśmy w trzeciej lidze i to się zmieniło. No najważniejsze, no ale żeby uważam, że Polonia zasługuje na grę w innej lidze, nie w trzeciej i myślę, że tu sztab cały i klub, i kibice będą dążyć w jedną stronę, żeby jak najszybciej był ten awans do Ekstraklasy.
A twoim zdaniem potencjał tej drużyny jest większy niż pół roku temu? No bo dużo ludzi jednak odeszło, dużo... Czy twoim zdaniem potencjał tej drużyny jest większy niż pół roku temu? Dużo ludzi odeszło, dużo przyszło nowych.
Myślę, że potencjał jest, tylko tutaj mówię chłopakom w głowach trzeba dużo pracy, żeby uwierzyli w siebie, bo tak jak mówię, po dzisiejszym meczu prowadzimy 1-0, tracimy głupią bramkę po rzucie karnym, mamy dwie sytuacje i nie wykorzystujemy je, a na wyjeździe takie sytuacje trzeba wykorzystywać. No i tyle. A jeśli chodzi o potencjał, to myślę, że jest, tylko na razie tego nie widzę, ale myślę, że trener i sztab zrobią wszystko, żeby jak najszybciej oni wrócili na swój poziom.
A jak ty byś ocenił ten dzisiejszy mecz? Jak to wyglądało twoim zdaniem? To jest z perspektywy ławki trenerskiej.
No początek wyśmienity, fajna akcja, bramka, szybko, później trochę się cofnęliśmy, ale mieliśmy swoje sytuacje i mówię, na wyjeździe takie sytuacje powinniśmy wykorzystywać. Nie wiem, ze trzy setki mieliśmy moim zdaniem. No nie wykorzystaliśmy rzut karny 1-1, później ładna bramka Marczaka na 2-1. No ale uważam obiektywnie, że należał nam się w końcówce rzut karny.
Twoim zdaniem właśnie Polonia dzisiaj straciła bramkę z rzutu karnego już kolejną w tym sezonie zresztą. Brakuje, nie wiem, koncentracji, zimnej krwi w tym polu karnym własnym przy tych sytuacjach.
No, mogę powiedzieć za dzisiejszy mecz, że no tutaj uważam, że bramkarz nasz popełnił błąd i tu trzeba szczerze i obiektywnie powiedzieć. I cóż, no ale trzeba grać dalej. Mamy kibiców fajnych, widzimy, co się dzieje, przyjechali i to dla nich i uważam, że chłopcy dla siebie, bo są młodzi i myślę, że będzie lepiej, bo jestem naprawdę rozczarowany.
To jeszcze tak na koniec zapytam, jest opcja, żebyś się pojawił jeszcze na boisku w barwach Polonii?
Myślę, że nie.
Ale nie czujesz się na siłach, czy po prostu są lepsi?
Myślę, że są lepsi.